Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W pięćset trzydzieści i xDrive z dwa tysiące siedemnastego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Samochód wyposażony jest w LEDowe adaptacyjne reflektory. Posiada dwulitrowy silnik benzynowy o mocy dwustu pięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Współpracują z automatyczną ośmiostopniową skrzynią biegów oraz napędem na cztery koła xDrive. Samochód ma również obręcze aluminiowe dziewiętnastocalowe i jest w pakiecie sportowym M. Tylne szyby samochodu są przyciemnione, a gdy zajrzymy do środka, widzimy fotele komfortowe z regulacją elektryczną, pamięcią oraz ogrzewaniem. Tapicerka jasna, beżowa, wykończenie wnętrza listwą drewnianą. Samochód posiada dużą nawigację Professional, dwusferową klimatyzację automatyczną oraz przełącznik zmiany trybu jazdy. Przebieg naszego samochodu to sześćdziesiąt tysięcy osiemset osiemdziesiąt kilometrów. Tylna kanapa wyposażona jest w mocowania Isofix na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie. Widzimy również kamerę cofania oraz czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Rodzińskiego dwieście cztery. Zapraszam również do odwiedzenia naszej strony internetowej widocznej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.